Spotykamy się w ramach e, takiego programu ogólnopolskiego Akademia Samorządowa. Jest to program, w którym uczestniczy około trzydziestu samorządowców z całej Polski, wójtów, burmistrzów, radnych. Spotykamy się w różnych miejscach w Polsce i zarówno e, jest to walor edukacyjny, ale też, tak jak w tej chwili, zwiedzamy lokalne rozwiązania, na przykład w zakresie edukacji, czy, czy w ogóle wspierania mieszkańców. Łączymy wiedzę z, z różnymi inspiracjami i jest to program, który jest realizowany przez Fundację Batorego. Taki był też zamysł od początku, żebyśmy się spotykali w różnych częściach Polski, dlatego że każdy samorząd ma coś do pokazania, inspirującego, nowatorskiego. Tym razem spotykamy się w Świeciu i też inspirujemy się tym, co w Świeciu władze samorządowe robią dla mieszkańców i jak wyglądają te rozwiązania, na przykład w tym wypadku, jeżeli chodzi o żłobek.
Jakieś kilka lat temu kolejka do naszego żłobka miejskiego zaczęła się wydłużać, czas oczekiwania na, na przyjęcie dziecka również zaczął się wydłużać i tutaj w tej części to są takie Marianki cztery, nasza taka nowa dzielnica, dzielnica, gdzie tutaj chyba jednocześnie czterech deweloperów
No ja się aż boję tych mieszkańców.
w tą stronę, właśnie w stronę tam miasta naszego budują bloki jeden za drugim, także to są świeżynki. Różne firmy, tak jak powiedziałem, my jako Towarzystwo Budownictwa Społecznego na początku tej ulicy również stawiamy blok z czterdziestoma ośmioma mieszkaniami i tutaj po prostu wpadła też decyzja o lokalizacji, że tutaj na takiej fajnej działce powstanie żłobek miejski numer dwa.
Jestem tutaj w Akademii Samorządowej i przede wszystkim daje mi to takie możliwość zdobywania wiedzy, ale też przede wszystkim inspiracji od innych. I też wartością dodaną jest to, że odwiedzamy inne samorządy i właśnie tak jak tutaj w Świeciu jesteśmy, też możemy naocznie przekonać się o tym, jak można fajnie działać w samorządzie i jakie można też rozwiązania w naszych samorządach zastosować. Także to naprawdę polecam. Będą kolejne edycje, więc, więc jak najbardziej innym samorządowcom czy działaczom lokalnym jak najbardziej polecam ten, ten program.
To jestem radnym pierwszej kadencji, więc dla mnie każdego typu takie spotkanie, taka na Akademii uczy nowych umiejętności, jak sobie radzić tak naprawdę w przestrzeni, w przestrzeni i politycznej, i społecznej, w pracy radnego. To jest czytanie budżetu, to jest planowanie przestrzenne, to są wszystkie rzeczy na co dzień, które trzeba samemu odkrywać, grzebać w internecie, a tu mamy jednak taką wiedzę podaną, można powiedzieć, już przystosowaną i gotową do zastosowania.
Na pewno jest to bardzo cenne doświadczenie. Mamy okazję odwiedzić wiele gmin w Polsce na zaproszenie oczywiście radnych, którzy pracują w samorządzie. Dowiadujemy się różnych ciekawych rzeczy, poszukujemy rozwiązań, patrzymy, jak inne gminy sobie radzą, no praktycznie z tymi samymi problemami. No i ta wymiana doświadczeń, tak, czy opinii jest bardzo cenna. Mamy też punkt widzenia z poziomu, bo są w Akademii i burmistrzowie, wójtowie, ale też i radni, i sołtysi. Także z różnych punktów widzenia mamy taką wiedzę, wymiany doświadczeń i, i to jest bardzo cenne. Mamy jeszcze do zwiedzania no, przepiękne, przepiękne, rozwijające się, jak widać, miasto.
No, zobaczymy, co wywieziemy, aczkolwiek do tej pory bardzo ciekawie prowadzone też tematy budżetu, które są bardzo trudne dla, dla radnych i bardzo też czasami niezrozumiałe. No, przez pana Dariusza zostały wczoraj bardzo tak merytorycznie, bardzo dostępnie wyłożone.
Wspólnie z Dorotą Dębińską, przedstawicielką gminy Dragacz, jesteśmy uczestnikami projektu Akademii Samorządowej. Akademia ma tę cechę, że spotykamy się w różnych miejscach w Polsce, żeby poza tym, że wymieniamy się doświadczeniami i wiedzą, również zobaczyć miejsca, z których pochodzimy. No, wydawało mi się, że zaproszenie gości do Świecia, samorządowców z całej Polski, będzie dobrym pomysłem, chociażby ze względu na pokazanie inwestycji, które są w Świeciu prowadzone, dużo, wiele ciekawych, jakby choćby żłobek, który w tej chwili oglądamy. Niestety ze względu na reżim sanitarny nie możemy realizować programu tego zwiedzania w pełni, ponieważ oczywiście dbamy przede wszystkim o to, żeby zachować zasady bezpieczeństwa, także bez, bez zwiedzania żłobka na zewnątrz, tylko informacje, informacje uzyskaliśmy. Poza tym nie byłabym sobą, gdybym nie zaprosiła uczestników Akademii do zobaczenia też naszych walorów turystycznych. Stąd też troszeczkę pojeździmy po Dolinie Dolnej Wisły i mam nadzieję, że poza tymi informacjami na temat inwestycji, dobrych praktyk z gminy Świecie wyniosą również dobre wrażenia pod kątem turystycznym i że na pewno do nas wrócą.